Drodzy widzowie, dzisiaj sobie obejrzymy taki film, filmy super duper. No, to jest taki dość ciekawy i lepiej, żeby wieście z tego jakąkolwiek naukę. Ci, co wstawią mądry komentarz, dam lajka pod komentarzem i serduszko, więc lecimy z koksem i oglądamy.
I can't blame them, I just got to get to my throne. I am the latest colors in the newest songs. I read all the lyrics so I can sing along. I am the latest colors, enthroned above my throne, waiting for an invite to never come along. I am the latest colors, I sing the newest songs. I read all the lyrics so I can sing along. I am the latest colors, I hate the newest songs. I can stand the lyrics, I never sing along. I'll never sing along.
No, więc, no, jest to obejrzmy do końca. No dalej to się nic nie dzieje, więc cóż. Elo, elo. Film się od razu pojawi po zakończeniu tego filmu, więc elo, elo.